Chcieliśmy zorganizować pierwszą noc tematyczną. W ubiegłym roku była taka mała próbka bez tematu. Teraz w sumie dzieciaki wyszły z propozycją, że może jakieś lata. No i padło na lata dwudzieste, lata trzydzieste z tego powodu, że w tych czasach rodzina, która tutaj mieszkała, doprowadziła do rozkwitu Tuczna i okolic. No i będziemy teraz brnąć dalej.
To jest, to jest Cadillac DeVille, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rocznik. Yy, dlaczego, dlaczego akurat ten, yy, nabyłem, a nie inny? Ponieważ, yy, ten Cadillac, yy, rocznik sześćdziesiąty piąty, sześćdziesiąty szósty, wyróżnia się jednym bardzo fajnym szczegółem, ma pionowe lampy z przodu. Yy, przez to ten samochód wydaje się jeszcze większy niż, yy, w rzeczywistości jest. No i udało mi się taki samochód w Stanach zakupić, ściągnąłem go tutaj do, do nas, do Polski. Dwa lata pracy i, i jest tak jak jest. Jeszcze nie jest wszystko skończone, ale, ale już no powiedzmy zostały mi drobiazgi do, do dokonania i takie Cadillaki dokładnie z lat pięćdziesiątych, koniec lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych były przeważnie użytkowane przez gwiazdy Hollywoodu, szczególnie się w tym lubował Elvis Presley i dokładnie taki, dokładnie ten model takiego samochodu właśnie Elvis Presley posiadał także.
Czy dużo pracy, czy dużo pieniędzy wymaga ta pasja?
To znaczy się na pewno wiele pracy i dużo wiedzy trzeba mieć niestety, bo odrestaurowanie takiego samochodu, a naprawdę w tej chwili do rzadkości należy, żeby kupić samochód w idealnym stanie, chyba że ktoś go kupił, wstawił w garaż, ale to są ewenementy. Trzeba po prostu tak, po pierwsze mieć fachowców, którzy to zrobią, samemu się wszystkiego nie zrobi. Po drugie trzeba mieć wiedzę, jakie części kupować, gdzie kupować, tak żeby po pierwsze kupić odpowiednie części, po drugie nie wydać na nie zbyt dużo pieniędzy. Proste.